Cześć Wam wszystkim, jestem Direct i dzisiaj Wam pokażę w pierwszym poradniku, jak wykonać taki oto prosty efekt. Zapraszam. Ok, a więc żeby wykonać taki efekt, czyli maskowanie, tworzymy nową kompozycję, obojętnie ile sekund. I teraz tak, ja sobie stworzę nowego solida. Jak chcecie, to też możecie. Kolor niech będzie taki. I pierwsze, co robimy, to od razu stworzymy sobie ten kwadrat. A więc zaznaczamy tutaj kwadrat w Adobe After Effects i z przytrzymanym shiftem rysujemy kwadrat. Dowolnej wielkości ja narysuję taki. Ok, teraz wyłączamy sobie siatkę tutaj, Proportional Grid. No i tak, zaznaczamy strzałeczkę, Shape Layer 1, no i musimy ustawić Anchor Point. Ja nie będę tutaj ustawiał już. Mniej więcej tak po prostu ustawię. Ok. Teraz tworzymy tekst. New text. Ja nazwę na przykład poradnik. No i przeniosę go sobie na przykład w to miejsce. Tak na środek dam. Tu już ustawię normalnie Anchor Point. Ok. Tak na szybko. Jeszcze kwadrat przyniosę. Ok. No i tak. Pierwsze, co robimy, no to tworzymy animację tego kwadratu. Czyli position. Gdzieś tutaj mniej więcej to zrobimy. Stąd ma to iść fail, w to miejsce. Czyli za ten poradnik. No i teraz tak. Co robimy? Tworzymy teraz maskę tego poradnika. To już możemy sobie zamknąć. Otworzyć tylko position. I teraz tak. Dajemy narzędzie kwadratu. Zaznaczamy poradnik i tworzymy maskę, aby zakryło cały poradnik. Teraz tutaj w mask dajemy add, zmieniamy add na subtract.
Teraz wchodzimy tutaj w mask 1 i zaznaczamy gdzieś tak przed tym. Zaznaczamy przed tym mask patch. No i teraz po prostu ustawiamy równo z tym kwadratem i dajemy strzałkę i zmieniamy tutaj, żeby to poradnik nam się odkryło. No i tak oto mamy nasz efekt. Dzięki za oglądanie. Cześć, na razie.